Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy bez spacji challenge. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji na kanale, wbicie na mojego Discorda, który link macie w opisie. Zapraszam także na moje streamy, które robię codziennie. Więc ja już nie będę przedłużał i zapraszam was do oglądania. I chwila, chwila, chwila. Jeszcze tutaj zanim rozpoczniemy, to wyłączymy spację, żeby nie było, że podskoczę jakimś misklikiem. Spacja wyłączona, zastosuj, zachowaj, wyjdź, no. I teraz przechodzimy do oglądania. Pozdro. Dobra, zobaczyłem pierwszy raz, że muszę lecieć do końca busa. Wtedy mnie wyrzuci, nie mogę skakać. No to akurat nie wiedziałem, <laughs> ale okej. Dobra, dobra. Nic nie było. Możecie sobie napisać w komentarzu, jaki film jeszcze byście chcieli zobaczyć na tym kanale. Wybierać coś ciekawego z komentarzy. O, nie wiem, czy ja to przeżyję, chociaż dziesięć minut jakbym przeżył, byłoby git. Na co ja się piszę, widzowie? Jest, jest pompa. Muszę to wszystko rozwalać. No to bambiki są jakieś, nie? Dobra, mamy widzowie pierwszego killa. Dobra, lecimy. Jeszcze dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu spacja, na przykład mam serduszko. Nie, ale to rozwalanie to... Nie chcę mi się rozwalać tego, wolałbym skakać. Ale jeżeli gramy bez spacji, to muszę. Dobra, gdzie są ludzie?
Nie no, tutaj na, na tym pionie to pewnie będą jakieś ludzie od ciula będzie tych ludzi, naprawdę. Jak ja wczoraj grałem, to tak się pocili, że ich nawet się zabić nie dało. Kto wie, kto wie, kto wie, ten wie. Kto był na streamie, kto był na streamie, ten wie. Do sejfu bym poszedł. O, jest kolega! Wygląda na spoconego. Ale nie jest. Co ja tak przez pół... O, jest kolega! Niebieska pompa bierzemy. A masz życia wygrałem, panowie. Nie martwcie się, zabiję was. Tego tam to w ogóle nie widać. Chyba ich kolego. Pozdrawiam cię. Tam następny. Ja tu nawet budować nie muszę, bo to są takie bambiki. dwadzieścia cztery osoby, sześć killi. Lecimy dalej. Oczywiście widzowie, nie zapomnijcie o wpisaniu mojego kodu w sklepie Marecki. Dzięki za wsparcie widzowie. Oho, paliwa, paliwo się kończy, ale blisko stacja jest. Więc się zatankujemy. A to jakiś kolega jest.
Dobra. Kolejny, dead. Dobra, gdzie by teraz jechać? Ja tu przez, przez, przez pół gry jeżdżę autem i szukam ludzi. Bo nikt się nie fałtuje praktycznie. O, kolejny. Kolejny dead. Może wina zrobimy. Jak nie będzie żadnych spoceńców na mapie, to może wina mi się uda zrobić. O, teraz mam więcej amunicji, bo to ja bym miał. Więc jest git. O, tam się nawalają. Możemy tam podjechać. To też chyba jakieś bambiki. O, ktoś ma auga. Też bambiki. Ja go zaraz zabiję, nie? Elo! Teraz dawaj mi tą pałę. Ale mi itemy przyniósł. Auga ma? Nie, nie ma auga. To kto tu grał augiem? Auga nie ma tu. Jest tutaj pik? Jest aug, dobra, widzę. O, wiem co weźmiemy. Weźmiemy tą zarąbistą snajperkę nową. Widzę strzały. On coś tam buduje. Dobra, coś tak czuję, że teraz mogę zginąć. Tam kolega się chyba w krzaku schował.
Dobra, podziękuję tutaj. To ogarnia coś. Potrafię podmienić. Więc ja się nie będę z typem bił. Jeśli przegram. Widać, że to ogarnia w ogóle. Wszystko ogarnia. Lecimy dalej, stop siedem. Skąd ten typ strzela? A tu strzelasz. Ten ucieka już. Nie, on grał tym znowu dziadostwem. Jest takie wkurzające, że oni tu przewrócili. Mamy top pięć, widzowie. Medalion jest za już daleko już. Jest za strefą. Medalion. Więc może się wywalą. dwanaście kili mam już. Zaraz na... O, jest ten. G-klasa. Bierzemy G-klasę. O nie, medalion wraca. To był chyba ten medalion, nie? Ten z augiem. To jest ten typ. Dobra, ja się z nim może będę bił. Bym go zabił. Tak blisko, ale się poci. Dobra, dzięki widzowie za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Siemano.